Do Finlandii mamy dostać się promem z Tallina do Helsinek, więc naszą wyprawę rozpoczynamy od przejechania Litwy, Łotwy i Estonii.
Z samego rana jedziemy na prom, który przez Zatokę Fińską w trzy godziny transportuje nas do Finlandii. Jesteśmy właśnie w Laponii na poczcie Świętego Mikołaja. Jeśli kiedykolwiek się zastanawialiście, gdzie lądują listy, które wysyłacie zaadresowane do Świętego Mikołaja, to lądują właśnie tutaj. Każde państwo ma swoją osobną przegródkę i tutaj, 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 tutaj są listy z Polski napisane po polsku. Uwaga, uwaga, jesteśmy w Finlandii za kołem podbiegunowym. Jasno jest tak, jak widać. I teraz pytanie, która jest godzina?
Która jest godzina?
Która jest godzina? A godzina jest?
Ktoś ma godzinę?
Po północy.
Dwunasta.
Martyna ma
Która jest godzina?
Pięć po dwunastej.
dwudziesta czwarta zero trzy.
Jesteśmy na najdalej wysuniętym na północ krańcu Europy i nie jest to Nordkapp, bo Nordkapp, o którym wszyscy wiedzą, znajduje się tam kilka kilometrów dalej w tle i jest to komercyjne miejsce, które jest o kilkaset metrów bliżej niż ten punkt i na którym trzeba płacić bardzo dużo za bilety, bo ponad sto złotych za osobę. Natomiast tutaj jest miejsce, które jest naprawdę najbardziej wysunięte na północ. Problem jest tylko taki, że tam można dojechać samochodem, zaparkować na parkingu i zjeść sobie w restauracji. Natomiast tutaj trzeba przyjść na piechotę dziewięć kilometrów. I myśmy to zrobili, szliśmy ponad trzy godziny i teraz będziemy zaraz wracać.
Jesteśmy w Norwegii na wjeździe na Lofoty i wczoraj na stacji zatrzymaliśmy się na postój. Okazało się, że y, wszystko było dobrze. Stanęliśmy na postój. Jak próbowaliśmy wystartować, czerwony bus nie chciał odpalić. Rozkręciliśmy go. Myśleliśmy na początku, że to jakieś problemy z paliwem albo z rozrusznikiem, ale okazało się niestety, że um, jest zepsuty silnik i pojawił się problem, ale znaleźliśmy tutaj w tej samej miejscowości gościa, który się nazywa Norwega, który się nazywa Roar i ma na podwórku chyba z piętnaście takich busów i zupełnie przypadkiem miał też silnik. I ten silnik właśnie od niego kupujemy za sto euro. Także taniej niż w Polsce. Tylko musimy odkręcić jeszcze z niego skrzynię. Będziemy ją pakować zaraz do kolorowego busa. Zawozimy na stację, gdzie stoi czerwony bus i na placu będziemy próbowali ten silnik wymienić i ruszyć dalej. To jest nasza najlepsza dotychczas podczas tej wyprawy miejscówka. Wczoraj próbowaliśmy przeliczyć punkty i dostaję siedem na dziesięć. Tu mamy część kuchenną. Tu mamy część pralną. Tu mamy część sypialną. Dalsza część sypialna. Tam jest kabina prysznicowa, ale taka dosyć specyficzna, bo czterdziestominutowa. <laughs> Z dziurą czasoprzestrzenną. Dalej. O, tu śpi Filip. <laughs> Prawdopodobnie jest dalej w środku. Tu ekologiczny silnik bez silnika. Tutaj czysty silnik, który jest czyszczony, bo Daniel brudnego nie wkłada.
Nie. Nigdy.
Turbo diesel, Achtung, important, attenzione, attention.
Jeszcze moment, jeszcze chwila i zaraz jedziemy do...
Na ryby.
Do auta. Tak, ale podnośnik w międzyczasie zatopił nam się w asfalcie. Tak jest ciepło.
Jo.
Na dalekiej północy, latem.
Ale jaja. Tam ciąg dalszy meliny cygańskiej. I tam też. Silnik już przygotowany do włożenia. Bus podniesiony do góry. I zaraz będziemy działać dalej. A w ogóle to jest bardzo ciekawa sytuacja, bo jesteśmy tutaj wspierani przez norweską mafię. Wczoraj w nocy spotkaliśmy głównego ojca chrzestnego mafii Tomiego.
Który zaczął nam załatwiać tutaj wszystkie potrzebne rzeczy. Przede wszystkim tu był środek pola, powiedzieliśmy, że potrzebujemy jakiś taki plac, żeby można było wymienić silnik, więc to mi załatwił nam sprzęt do asfaltowania. I tutaj wyasfaltował nam cały zaułek, wycięli pół lasu. Mamy specjalne tutaj takie koło do nawracania, żebyśmy mogli sobie nawracać, kręcić bączki busem. Potem to mi załatwił nam przyczepkę, podnośnik. A jutro będziemy metrowe ryby łowić rękami.
Będziesz miał do czynienia z Muminki jego chłopcami.
I nogami.
Nogami. Ja będę nogami, Piotrek rękami.
I namiotami.
Jak namiotami.
No, no.
No ja przez siatkę czułem, że to nieźle dajesz.
No.
Dalej jesteśmy tutaj, gdzie byliśmy. Nasz kolega e, mafiozo Tomi przywiózł nam tak, mięso z wieloryba, makrele, łososia, sałatkę, nie mam pojęcia jaką,
Sorry.
Ziemniaczaną.
sałatkę ziemniaczaną i, i browary.
I browary.
Dajesz!
Próba odpalenia silnika numer siedemnaście. Rozpoczynamy. Żartuję, numer jeden, numer jeden.
No, grzejemy świecę.
Godzina, godzina, która jest?
Godzina, moment, moment, moment.
Godzina, godzina!
Poczekaj.
Która godzina?
Pierwsza trzydzieści osiem.
Powiedz o kiedy zgasną.
Pierwsza trzydzieści osiem, czwartek, dziesiątego lipca.
Gasła!
Pierwsze podejście do odpalenia nowego silnika.
Dobra, będziesz lał bez...
Trzep się.
Podejście czwarte, godzina pierwsza czterdzieści siedem, czwartek, dziesiątego lipca. Odpalamy.
Uwaga, bo może tu wybuchnąć coś.
czterdzieste ósme podejście do odpalenia silnika. Druga w nocy.
Piwa, to więcej niż tak.
Godzina druga zero trzy. Nasz towarzysz pije już pięćdziesiąte drugie piwo. My tutaj przystępujemy do pięćdziesiątego trzeciego podejścia do odpalania silnika.
Każdy musiał uczcić.
A Piotrek wziął dzisiaj już pięćdziesiąt cztery prysznice. A najdłuższy prysznic, a najdłuższy prysznic
Tylko dwa prywatne.
pięćdziesiąt cztery minuty.
pięćdziesiąt cztery minuty. Pozostaje rekord Marcina Młotka, który twierdzi, że po prostu kąpał się tak długo, gdyż wody było tak mało. Działa! <laughs> Na zlecenie norweskiej mafii w zamian za cztery kilo wieloryba musimy włamać się do ciężarówki.
Może to zabrzmi dziwnie, ale w zamian za włamanie się do ciężarówki, które zajęło nam w środku nocy jakieś trzy cztery godziny, dostaliśmy pięć kilo krewetek. I teraz jemy krewetki ze wszystkim. Krewetki z ryżem. Krewetki z dżemem. Krewetki z kawiorem. Krewetki z zupą serowo-grzybowo-rosołową.
Rosołowo.
Marcin je krewetki z cebulą. Krewetki z konserwą. Krewetki z keczupem. Krewetki z kawą.
Same krewetki na, na pieczywie.
Krewetki z bulionem. Krewetki w cukrze. Krewetki w krewetkach. Krewetki na chlebku. Marcin w krewetkach. <laughs> Taka właśnie studencka bida. Znajdujemy się właśnie w domu wodza wikingów na Lofotach, a przed chwilą płynęliśmy łodzią wikingów i co ciekawe, ta łódź została zbudowana przez pana Staszka z Polski. Oryginalnie kosztowała prawie pół miliona koron norweskich, ale dzięki wódce została stargowana do stu tysięcy.
A po polsku mówicie?
Karol.
Kuba?
O, to może poopowiadasz do kamery, jak się rzuca łukiem.
O Jezu, ja nie byłem taki wstydliwy, jak się czym rzuca?
Taki wstydliwy łukiem, no jak się...
Łukiem nie, my rzucamy tam.
Jesteśmy w norweskim szpitalu, bo rozchorowała nam się Wiola i czekamy w kolejce na doktora, zresztą norweskiego.
Do norweskiego lekarza.
A przy okazji wszyscy zwiedzają sobie szpital, byli już w kostnicy, oglądali już łazienkę. <laughs> A teraz rezonans magnetyczny każdy sobie będzie robił.
Bo, bo tutaj nie trzeba czekać pół roku.
<laughs> Nie, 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 to jest wszystko od razu. O, na przykład... O, o, ten pan na przykład nie musiał czekać. O, tu na wodę też nie, nie trzeba czekać, nie? W Polsce pół roku się czeka, trzeba się zapisać, żeby się wody napić.
Na wodę
O, poza tym portmonetki rozdają za darmo tutaj.
Pełne.
Wyszliśmy już od lekarza, okazało się, że to problemy z kamieniami nerkowymi. Dostaliśmy receptę na antybiotyki i jedziemy dalej. Jesteśmy właśnie na drodze troli, czyli jednej z najwyżej położonych szos w Europie.
Jak się to zajmie?
Właśnie dotarliśmy do celu i siedzimy sobie pod norweskim lodowcem i będziemy zaraz jedli mięso z renifera. Salceson? Salami z renifera. A oto chlebek.
Udało nam się dojść do samego lodowca i dotknęliśmy naszymi własnymi ręcoma lód prosto z lodowca, lód, który ma prawdopodobnie tysiące lat. Wreszcie nam się udało to, czego nie zrobiliśmy w Nowej Zelandii. Właśnie urwał się kawał lodowca na miejsce, w którym przed chwilą staliśmy. Myślę, że to tyle w kwestii pytania, czy przejście przez płot z napisem stop, nie wchodzić niebezpieczeństwo, a następnie wejście na lodowiec było dobrym pomysłem. Ważna porada dla osób podróżujących po Norwegii, rzecz, której nie przeczytaliśmy w naszym przewodniku, bo tam nie ma informacji o tym. Norwegia jest poprzecinana fiordami na tyle, że bardzo często trzeba jeździć, a właściwie pływać promem i nie ma kompletnie innej drogi. I te promy są bardzo drogie. Za taki prom stąd na drugą stronę, za dwa samochody zapłacimy pewnie jakieś trzysta czterysta złotych, a to już jest chyba nasz dziesiąty prom.
Bus autour du monde.
<laughs> Następna, no. No, powtórzę.
Yeah, that's good.
<laughs> Like German. <laughs> Poradnik podróżnika, odcinek dwieście czterdziesty trzeci. E, padł nam silnik w kolorowym busie, utknęliśmy na fiordach w Norwegii, w miejscu, gdzie praktycznie nie ma nic i kombinujemy, co teraz zrobić. Szykujemy taki napis, ubieramy go w kamizelkę, zaraz założymy mu czapkę, buty i będzie tutaj siedzieć taki człowiek karton. Need help, engine problem.
Malował go człowiek suchar.
Utknęliśmy na fiordach w zachodniej części Norwegii. Zostawiliśmy tam większość ekipy i pojechaliśmy do Oslo, bo znaleźliśmy tutaj silnik, który miał pasować do naszego busa. Przejechaliśmy prawie pięćset kilometrów. Niestety na miejscu okazało się, że silnik nie pasuje, ale w międzyczasie zgłosiła się do nas firma z Polski, firma transportowa, która się nazywa... Jak się nazywa ta firma z Polski transportowa? Całe szczęście trafiliśmy na firmę Imex, nie, inaczej. Całe szczęście zgłosiła się do nas firma Imex Logistic, która zaoferowała, że za darmo wyślą nam z Polski do Norwegii silnik. Bus naprawiony, jedziemy dalej! Jest godzina dwudziesta, wyruszamy na wspinaczkę na Preikestolen. W jedną stronę są jakieś dwie godziny, z powrotem kolejne dwie godziny, a ciemno robi się około wpół do dwunastej, więc musimy się bardzo śpieszyć, żeby zdążyć, zanim będzie ciemno. Doszliśmy na Preikestolen, czyli na Pulpit Rock. Doszliśmy na Preikestolen, czyli na Pulpit Rock. Wejście trwało chyba ze dwie godziny. Co?
Nie no, ze cztery.
Moment, moment, zaraz sprawdzimy. Wow, godzina piętnaście. Doszliśmy na Preikestolen, czyli na Pulpit Rock. Podejście trwało trochę ponad godzinę. Było bardzo ciężkie, ale widoki są niesamowite. Stąd nie widać, ale zaraz tutaj kończy się półka skalna. Jest olbrzymia przepaść, która ma ile metrów?
sześćset cztery.
sześćset cztery metry.
No teraz chyba działa, nie wiem.
Ja tylko cię kręcę, ja tylko cię kręcę. Przestań, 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 tak nie wolno. Dawaj kasę! Tam są matki z dziećmi.
Czy to pan z ochrony? Przepraszam.